Drodzy w Chrystusie, siostry i bracia, po 40 dniach postu, umartwienia, dobijania się do tego, co wartościowe w naszym życiu, przychodzi moment, kiedy na nowo brzmi Alleluja. Przychodzi moment, kiedy na twarzach naszych pojawia się radość. Czytaliśmy dzisiaj przepiękne czytania biblijne ze Starego Testamentu. Naród wybrany wyszedł z Egiptu. Wyszedł z Egiptu z niewoli. Z niewoli faraońskiej. Przepiękny obraz. Znudziło im się być w niewoli. Znudziło im się być niewolnikami poniewieranymi przez kogoś. Wybrali wolność, ryzykowną. Wybrali to, co może było niepewne. Bo przecież ci, którzy wychodzili tam z tego kraju prześladowań, może i nawet tam się narodzili, to była ich poniekąd niepisana ojczyzna i szli w niewiadome. Ale szli dlatego, że wybrali wolność. Nie chcieli być dłużej ludźmi zniewolonymi. Chcieli być ludźmi wolnymi. I moi drodzy, dzisiaj pytamy się o wolność. Dzisiaj pytamy się o to, co jest piękne i szlachetne w każdym z nas. Wielu z nas oglądało film o księdzu Jerzym Popiełuszko. O tej wolności, o tym zapale, o tym, co było piękne i cudowne w naszym narodzie. I dzisiaj może warto zaśpiewać piosenkę, którą się śpiewało kiedyś przy ognisku. Co z wami stało się, chłopaki? Co z wami stało się? Gdzie ten zapał? Gdzie ta chęć wolności? Gdzie ten może ogień, który powinien być w naszych sercach? Ktoś powie kryzys. Były czasy gorsze i byliśmy radośniejsi. Były czasy trudniejsze i był większy optymizm. Może dzisiaj wypada wyjść z niewoli naszych słabości, z niewoli siebie samego. Może dzisiaj nie ma tego oprawcy zewnętrznego, ale może jest jeszcze gorszy nasz egoizm. Może dzisiaj potrzeba przejść, zrobić sobie taką paschę, przejść przez to morze, morze reklamy, może także i ponętnych pokus światowych i powiedzieć sobie: Panie Boże, ja chcę być wolny. Chcę być człowiekiem, który naprawdę jest wolny wewnętrznie.
Ksiądz Jerzy często powtarzał: ja jestem wewnętrznie wolny. Ja jestem wewnętrznie wolny, choćby nie wiem, co się działo. I dzisiaj może warto pójść przez to Morze Czerwone razem z Chrystusem zmartwychwstałym. Przejść z tego egoizmu do naszej wolności w Chrystusie. Do tej wolności, której nikt ci zabrać nie może. Jedyne, co ci może zabrać tę wolność, to grzech i szatan. Boimy się wpuścić Chrystusa do naszego życia. Boimy się. Boimy się, bo obawiamy się wewnętrznie, że coś nam zabierze. A Chrystus przychodzi, by nam coś dać. Chrystus nic nam nie chce zabrać. Wierzysz w to? Jan Paweł II w orędziu wielkanocnym w 80 roku, a więc w tym roku dla nas tak ważnym, dla nas Polaków, napisał tak. Chrystus zmartwychwstał. Nie odrzucajcie Go wy, którzy budujecie ludzki świat. Nie odrzucajcie Go wy, którzy w jakikolwiek sposób, w jakiejkolwiek dziedzinie budujecie świat dzisiejszy i jutrzejszy. Którzy budujecie świat ekonomii, polityki, świat nauki, informacji, świat kultury i cywilizacji, świat pokoju lub wojny, świat ładu lub terroru. Nie odrzucajcie Chrystusa. I dzisiaj jakże łatwo nam odrzucić Chrystusa. A te słowa Jana Pawła II, wypowiedziane w tym ważnym dla nas roku 80., tak mocno brzmią, tak nowo brzmią, mimo że mają już tyle lat. Nie odrzucaj Chrystusa. On przynosi ci nowe życie, tylko stań po Jego stronie. Dzisiaj Chrystus się pyta, po której stronie tego Morza Czerwonego jesteś? Czy jesteś jeszcze w niewoli, czy idziesz ku wolności? W którą stronę idziesz? Będziemy za chwilę odnawiać nasze przyrzeczenia chrzcielne. Będziemy mówić jeszcze raz Chrystusowi w swoim własnym imieniu: wyrzekam się zła. Wierzę, wierzę w Boga, wierzę w to wszystko, co mi Kościół daje do wierzenia. Kiedyś za nas powiedzieli to rodzice i rodzice chrzestni. Dzisiaj Bóg stawia to pytanie każdemu z nas. Konkretnie. Nie szukajmy jakichś innych wymówek. Panie Boże, wierzę w Ciebie, ale świat jest taki inny. Świat jest taki dzisiaj nowoczesny. Ty się nie mieścisz.
Czy tak mamy mówić? Chrystus dzisiaj chce bardzo konkretnej odpowiedzi od każdego z nas. Ode mnie jako kapłana i od ciebie jako ojca rodziny, jako matki, jako dziecka, jako siostry zakonnej. Bóg się pyta, po której stronie jesteś? Czy jesteś po stronie niewoli, czy po stronie wolności? Jeśli jesteś po stronie niewoli, to Bóg się pyta, co się z tobą dzieje? Jeśli idziesz w stronę wolności, którą daje ci Chrystus, chwała ci za to. Idź, bo to jest droga prawdy i droga zwycięstwa. Chrystus zmartwychwstał. Dla ciebie i dla mnie. Dla nas, jako wierzących, jako katolików, jako Polaków. Chrystus dla nas zmartwychwstał. Nie zmarnujmy tego. Niech On i zmartwychwstanie także w naszych sercach, w naszych rodzinach. Odrzućmy to, co zniewala nas, to, co może nas gdzieś pęta i skuwa nasze ręce i nie możemy czynić dobrze. Odrzuć to, co złe. I zło nazwij złem, a dobro nazwij dobrem. Nie bój się tego. Świat dzisiaj szanuje ludzi uczciwych i szlachetnych. Brzydzi się tymi, którzy tak balansują, byleby nikogo nie zrazić, byleby tylko poprawnie politycznie się wypowiedzieć. Biblia nie lubi takich ludzi. Biblia lubi tych, którzy są w prawdzie i w jasności odpowiedzi. Niech Chrystus zmartwychwstanie. Nasze życie i zmartwychwstanie będzie dla nas otuchą i drogowskazem, byśmy potrafili wychodzić z tego, co grzeszne w naszym życiu i szli ku świętości i świętości się nie bali. Amen.